Zapisał się pan poseł Ostrowski. Udzielam panu głosu, panie przewodniczący.
Panie Przewodniczący, Panie Ministrze, Wysoka Komisjo. Ja chciałbym zwrócić uwagę Pana Ministra i Panów Komendantów na funkcjonowanie grup, i to dosyć, dosyć wyjątkowych grup, zorganizowanych grup, może powiedzieć nawet organizacji paramilitarnych. Te organizacje na swoich stronach internetowych oficjalnie informują, że będą brały udział w tych uroczystościach. I to nie jako tylko uczestnicy, ale deklarują swoje, w cudzysłowie, zaangażowanie w ochronę tych marszy na przykład. I wiem też z tych oficjalnych przez nich podawanych informacji, że prowadzą również rozmowy z podobnymi organizacjami paramilitarnymi z innych państw, między innymi z organizacjami na Węgrzech. To nie są organizacje, które są zaangażowane jako Straż Marszu Niepodległości, tylko to są niezależne organizacje. Między innymi, podam taki przykład, jest Straż Narodowa. Organizacja, która ma na celu zabezpieczenie prewencyjne, medyczne podczas marszy, manifestacji, zgromadzeń publicznych i współdziałanie między innymi ze Strażą Marszu Niepodległości podczas święta jedenastego listopada. To jest na oficjalnej stronie tej, tej organizacji. Co ciekawe, organizacja ta, poza tym, że współpracuje z organizacjami podobnymi w innych państwach, prowadzi szkolenia jako główną formę swojej działalności i to szkolenia głównie z, tak, z zakresu taktyki. Ja tu podam między innymi, jakie to są szkolenia. Akcje bezpośrednie, działania nieregularne, bojowe akcje ratowniczo-poszukiwawcze. I jeszcze inne, które są wpisane jako zadania i zakres działalności tych grup. Ja podałem jako jeden, przykład jedną z tych grup, bo tych grup jest więcej. Ale też chciałbym zapytać, czy dokładnie, czy pan minister, czy ministerstwo, czy służby monitorują tego typu organizacje paramilitarne, ich kontakty z innymi organizacjami w Europie i na świecie? I też takie pytanie, kto szkoli w związku z tym tych uczestników, czy też, czy też tych członków między innymi Straży Narodowej, czy innych organizacji? Bo rozumiem, że to są osoby, które są do tego przygotowane, wcześniej przeszkolone albo gdzieś już funkcjonowały. Nie będę podawał przykładu, ale znaczy po, mo, mogę podać to, co jest na Facebooku, może tak, że to są byli funkcjonariusze Gromu i, i Legii Cudzoziemskiej. Jeśli tak jest, Czy może to pan minister potwierdzić, albo czy ministerstwo ma taką wiedzę, bo to moim zdaniem jest groźne, bo nie mówimy już tutaj o luźnych grupach, które wywołują jak zamieszki. To już jest zorganizowana grupa, przeszkolona do tego, aby no, zareagować, też sprowokować pewne, pewne działania. I zwracam uwagę na funkcjonowanie tego typu. Ja podałem jeden przykład, ale tych, tych grup jest, z tego co wiem, jest więcej. Dziękuję.